Bartosz Łyżwiński, to jest magazyn Bez Cenzury. Wracamy po przerwie, a w studiu Aleksandra Jakubowska, Goran Andrijanić i Piotr Gursztyn. I łączymy się z Markiem Budziszem, ekspertem do spraw międzynarodowych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W tej poprzedniej części rozmawialiśmy o migrantach. Pojawił się wątek obywateli, których religią jest islam, tych, którzy służą w armii Federacji Rosyjskiej. Wątek, który tutaj Piotr Gursztyn poruszył. To może od tego zacznijmy w kontekście trwającej wojny na Ukrainie. Jak pana zdaniem, jaki pana zdaniem to ma wpływ na skuteczność armii Federacji Rosyjskiej? Właśnie udział, czy też to, że no, tego typu żołnierze służą w armii Federacji Rosyjskiej, wypychani są może nie do tych najważniejszych jednostek, służą trochę jako mięso armatnie, jak tutaj mówił Piotr Gursztyn, no ale jednak są. Jaki to ma wpływ na przebieg walk, na obecną sytuację?
Wydaje się, że coraz mniejszy, dlatego że strona ukraińska buduje coś, co określa się mianem linii Drapatego, czy, czy też alternatywnie linii dronów. To jest taka strefa nie do przebycia dla sił rosyjskich. Um, oczywiście ona jeszcze nie jest zbudowana, w związku z tym trudno mówić, żebyśmy mieli do czynienia z tego rodzaju zdolnościami, ale taki jest zamysł strony ukraińskiej. Więc to znaczenie tych tak zwanych szturmów mięsnych będzie w najbliższych miesiącach malało. Natomiast będzie, jeśli chodzi o rosyjskie zdolności do zagrożenia Ukrainie, rosło znaczenie zmasowanych bombardowań, tak należałoby określić, przy użyciu systemów Szachet. To już obserwujemy, to mamy do czynienia ze zmasowanymi i z większą intensywnością tego rodzaju nalotów. I to jest chyba
Zerwało nam połączenie. Marek Budzisz, ekspert do spraw międzynarodowych. Mam nadzieję, że za chwilę uda się to połączenie odzyskać. A o tym mówił właśnie pre- amerykański prezydent Donald Trump. Wyrażał to swoje zaniepokojenie tym, że ta liczba ataków przy pomocy dronów, także tych dronów kamikadze na Ukrainę wzrasta. Pogroził też Władimirowi Putinowi. Posłuchajmy Donalda Trumpa.
Komentarz ten pojawił się na portalu internetowym Trumpa Truth Social.
Władimir Putin nie zdaje sobie sprawy z tego, że gdyby nie ja, Rosji przydarzyłoby się już wiele naprawdę złych rzeczy. On igra z ogniem.
Ostatnie komentarze Trumpa są odpowiedzią na jedne z największych ataków dronów i pocisków rakietowych od czasu pełnoskalowej inwazji Ukrainy.
Do komentarza Trumpa odniósł się rzecznik Kremla Pieskow. Zasłaniał się żywotnym interesem Rosji, dziękując przy tym za zaangażowanie prezydenta Stanów Zjednoczonych w proces negocjacji pokojowych, dodając, że przygotowywane są kolejne rundy negocjacji z Ukrainą. Ewidentnie Rosjanie dalej grają na czas, ponieważ nieustannie próbują wyrwać Ukrainie kolejne terytoria.
Donald Trump powiedział, że jeżeli Władimir Putin pogrywa, tu cytat, z amerykańską administracją, to Stany Zjednoczone odpowiedzą na to inaczej. Jak pana zdaniem interpretować te słowa? To groźba? Amerykański prezydent, może powtórzę, bo zdaje się, że mamy nadal problemy z połączeniem, powiedział, że jeżeli Władimir Putin pogrywa z amerykańską administracją, to Stany Zjednoczone odpowiedzą inaczej.
Tak, tak, ja słyszę, tylko ktoś się włączył.
I to moje pytanie, jak interpretować te słowa? Co to znaczy pana zdaniem?
Nie, niestety nie słyszę, ucieka głos.
Spróbujemy do tej rozmowy, rozmowy z Markiem Budziszem, ekspertem do spraw międzynarodowych, wrócić. A ja przypomnę, że w studiu cały czas moi państwa goście, dziennikarze, publicyści Goran Andrijanić, Aleksandra Jakubowska, Piotr Gursztyn. Waszym zdaniem, jak możemy interpretować te słowa Donalda Trumpa?
Po pierwsze trzeba, zanim dojdę do sedna mojej interpretacji, wziąć poprawkę na dwie rzeczy. Pierwsza, taki teatralny styl bycia prezydenta Trumpa. On lubi ten taki teatr dla samego teatru, ale lubi też teatr i to jest druga okoliczność dla różnego takiego stworzenia takiej zasłony w różnego rodzaju działaniach. On sam mówi, że on tak negocjuje, żeby tam nie było można zrobić, ale on też ma świadomość, że zbyt dużo obiecywał, jeśli chodzi o możliwość zakończenia konfliktu z Rosją. Znaczy, no otóż wiadomo, co mogą, co mogą Stany Zjednoczone zrobić. Oczywiście oprócz tych rzeczy, które są pewnie w jakiejś tam tajemnicy, jeszcze nie wiemy. Pierwsza rzecz, która zresztą się dzieje już od dłuższego czasu, to jest ruch na rynku ceny nafty, ropy naftowej. Mianowicie Rosja ma bardzo wysokie koszty wydobycia ze względów przyrodniczych, technologicznych. To jest dość przestarzała technologia, na dodatek w bardzo niekorzystnych warunkach geograficzno-przyrodniczych. W związku z tym Rosja zarabia na ropie wtedy, kiedy cena za baryłkę jest tam około sześćdziesięciu dolarów musi być, a na przykład Arabia Saudyjska już zarabia od, bodajże od dziewięciu dolarów za baryłkę. No i pamiętamy wizytę Donalda Trumpa w Arabii Saudyjskiej. To był chyba jeden element tego układu, czyli po prostu stałym sposobem Ronalda Reagana tak obniżyć cenę ropy naftowej, żeby Rosja przestała na tym zarabiać, żeby musiała dokładać do tego interesu, bo na przykład już z gazem ma problemy. Gazprom ma problemy z płynnością finansową, bo, bo te ceny są już bardzo niekorzystne dla, dla Gazpromu na rynku, na rynku światowym, niezależnie od, znaczy niezależnie też od, od wszystkiego rodzaju blokad na import. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, To administracja Trumpa w swoim czasie straszyła, że ona może wprowadzić cła na różne kraje, które handlują z Rosją i to takie po kilkaset procent. No, to jest też takie, no, Trump wiadomo, że z tymi cłami to tak e, raz wychodził do przodu, potem się cofał, potem w bok i tak dalej, ale no, że to drugim narzędziem jest po prostu zaduszenie rosyjskiego handlu, bo, bo jeszcze z tą ropą też to jest taka, też taki, takie świństewko Amerykanie zrobili Rosjanom, mianowicie pozmieniali niekorzystnie dla Rosjan zasady ubezpieczania transportu ropy naftowej. W związku z tym ta flota cieni ma dość duże problemy z transportem tejże ropy i, i jej sprzedaży, więc no, takie ma, takie ma narzędzia. Plus oczywiście, no ale to co zrobiła jeszcze administracja Bidena, e, dopuszczanie kolejnych, e, czy właściwie znoszenie kolejnych ograniczeń użycia broni, jeśli chodzi o zasięg, ale to już jest, to już ma mniejsze znaczenie, bo to, bo, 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 bo to już od dłuższego czasu funkcjonuje.
Słyszymy się już z panem Markiem Budziszem. Mam nadzieję, że już nie będzie żadnych zakłóceń. Do pana teraz pytanie o interpretację tych słów Trumpa. Jak pan je rozumie?
Ta interpretacja nie jest łatwa, dlatego że tu możemy mieć do czynienia z dwoma, dwoma kierunkami działania administracji amerykańskiej. Wydaje mi się, że Trump może wycofać się z pośrednictwa w procesie pokojowym i niektóre wypowiedzi Marco Rubio wskazują na to, że tego rodzaju opcja jest rozważana. Ale z drugiej strony trzeba pamiętać o tym projekcie, ponadpartyjnym projekcie sankcji, który jest w Kongresie i ma być głosowany w przyszłym tygodniu, tak się uważa, firmowany przez senatora Lindsey'a Grahama, który był niedawno w Kijowie.
No i niestety to połączenie nam znowu zerwano. Zerwało. Donald Trump był też pytany, dlaczego nie ma planu wdrożenia kolejnych sankcji, które dotknęłyby rosyjski sektor energetyczny. Trump odpowiedział, że skoro sądzi, że jest bliski zawarcia umowy, to nie chce jej sknocić. Nie wiem, czy to jest dokładne tłumaczenie tego cytatu, ale tak to mniej więcej brzmi. No właśnie, i to też pytanie, co to oznacza?
No nie wiem, to jest jakaś taka straszliwa hipokryzja ze strony Zachodu przede wszystkim, dlatego że Zachód zapłacił Rosji za ropę naftową i gaz więcej niż przekazał Ukrainie w ramach pomocy.
Gra?
Został taki raport Centrum Badań nad Energią i Czystym Powietrzem, został przeanalizowany przez B B C. Z tego wynika, że zarobiła trzykrotnie więcej Rosja od początku wielkoskalowej wojny na eksporcie ropy i gazu niż dostaje pomocy. I teraz ja odnoszę takie wrażenie, że jest jakieś takie, no, powiedziałabym, bardzo tajne porozumienie z Zachodem, być może Niemcy, być może Wielka Brytania w tym biorą udział, a Putinem, które polega na tym, bo to, że oni teraz zintensyfikowali swoje natarcia i chcą wyrwać jak najwięcej terenu Ukrainy, być może polega na tym, że dojdzie do zawieszenia broni, dojdzie do jakiegoś pokoju pod warunkiem, że Rosja pozostanie na tych terenach, które do tej pory zaanektowała. Nie tylko tych starych z dwa tysiące czternastego roku, ale i tych nowych. I być może o to chodzi. Nie wiem, wydaje mi się, że gdyby Zachód i Stany Zjednoczone chciały tę wojnę zakończyć, to by ją dawno zakończyły. Jakieś interesy tutaj chyba wchodzą w grę i nie liczą się te setki tysięcy ofiar, które no, w ramach tej wojny zostały zamordowane po prostu.
No już byliś, był taki moment, że wydawało się, że to nabiera takiego e, impetu. Mam na myśli tutaj te rozmowy idące w kierunku porozumienia, kolejne propozycje, miejsca spotkań tych trzech liderów, Putin, Trump, Zełenski, ostatnio nawet Watykan. No i można powiedzieć, że nic z tego.
Tak, zdawało się w jednym momencie, że, że Trump naprawdę dostanie to, co, co chciał, znaczy budował tą swoją, tą swoją kampanię wobec Ukrainy od samego początku, ale, ale niestety to się nie zdarzyło. Ja myślę, ja uważam, że jeśli, jeśli Putin, jeśli Putin już aż tak agresywnie atakuje, jeśli Putin jest e, i dalej w tej takiej ofensywie, gdzie, gdzie po prostu e, celem jest po prostu e, jakieś nowe terytorium, wydaje mi się, że tutaj on po prostu wykorzystał tą sytuację i że ta sytuacja jest taka, że w tym momencie jeszcze nie ma realnej, realnej woli do, do, do prawdziwego pokoju. Z jego strony na pewno nie. Z drugiej strony, no to jest już, już tak dużo słyszałem o tym, e, dlaczego Trump e, nie rozumie tej Rosji, dlaczego Trump nie rozumie naturę całego tego reżimu w, w, w Moskwie. Ja, ja nie, nie jestem do końca pewny, czy on to naprawdę nie rozumie, czy po prostu chodzi o to, jak Ola mówi, o jakichś interesach, które się w tym momencie załatwiają. Jak widzimy, on ma po prostu dużo e, e, narzędzi, gdzie, gdzie by mógł zrobić e, e, presję na Putina, ale jakoś to jeszcze nie robi, jakoś to jeszcze nie, jeszcze, jeszcze nie padła ta, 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 ta definitywna decyzja, że, że, że po prostu do, do Putina się muszę zachowywać w jakiś inny sposób i jakieś inne polityki muszę prowadzić.
A nie macie takiego wrażenia, że, że trochę dał się, że trochę Donald Trump został zmylony przez Putina, że, te,
Jakoś, jakoś nie uświadomił, z kim ma do czynienia, no.
Nie,
że to było takie działanie
Nie, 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 nie.
nie wiem, mo- może tak być.
pozorowane?
No, tradycja zachodniej, w tym amerykańskiej naiwności względem Rosji jest bardzo długa, ale może tak być. No, ja, ja wrócę do tego, co mówiłem o teatralności Trumpa i tej jego naturalnej, wyreżyserowanej, takiej potrzebnej dla jakichś tam takich efektów propagandowo-perswazyjnych. Natomiast to nie jest tak, że tę wojnę można łatwo przerwać, że to jest tak, że jak Zachód przyciśnie Rosję, to, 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 Ros- to Rosja przestanie. Tu ja się nie zgadzam z moimi przedmówcami. Problem jest w tym, że rosyjska ta struktura państwowo-gospodarcza, militarno-gospodarcza została stworzona właśnie jako taka machina wojenna. I jest taka teza, ja uważam, że może być całkiem zasadna, że Putin się już z tego nie może wycofać, bo to jest, bo to jest przestawienie całej produkcji na, na, na co?
Co mają robić potem te fabryki, które potrafią robić teraz tylko te czołgi w dość dużych ilościach, drony w ogromnych już ilościach, co zresztą daje Putinowi szansę, że on może tę wojnę wygrać, bo on tak, bo on w to wierzy. Trump kiedyś o tym mówił zresztą. I co zrobić z tymi setkami tysięcy weteranów nagle zwolnionymi do, do cywila? Rosja jest tak niesprawnym, z jednej strony jest sprawnym krajem, żeby prowadzić wojnę, no w taki sposób, jaki ona prowadzi, czyli taki bardzo prymitywny, właśnie krwawy dla samej siebie, no ale jednak z jakimś tam efektem, ale nie jest krajem sprawiedliwym, sprawnym, żeby, żeby, żeby tak, tak, tak to wygląda, że, że, że Putin może wewnętrznie stracić władzę, bo po prostu jeśli ci weterani, bo on jest carem, on wtedy będzie carem, który przegrał wojnę.
Czy że to jest droga bez odwrotu? Jeden kierunek, z którego już nie można zejść?
No w Rosji jest taka zasada, że car, nie, car może stracić miliony swoich poddanych, ale nie może przegrać wojny. Więc, więc on, on no grozi, będzie mu groził los jakiegoś Mikołaja drugiego, więc, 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 on, więc on jest tego świadomy.
No ale tylko my mamy być, ale Piotr, my w tej sytuacji mamy taką, jeśli stanie wojna w tym momencie i jeśli, jeśli Putin zostanie na tych terytoriach, na którym jest teraz, to będzie prezentowane jako, jako taki triumf wojenny, że, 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 że po prostu nie ma szans, żeby, żeby to było jakiekolwiek zagrożenie dla niego. No, jest taka teoria, e, Przemysław Żurawski-Welgajewski mówi o tym, że w tym momencie trwa projekt w Rosji, gdzie, gdzie Putin buduje największą armię na świecie, no po prostu i, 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 i jeśli to tak naprawdę jest, a widzimy to, co mówisz, może on naprawdę już jest na tej, na tej drodze bez powrotu, że, że on nie może się wycofać z tej strategii, znaczy jest po prostu niebezpieczeństwo, które mamy nadzieję będzie poznate tutaj w Waszyngtonie. No, ja, szkoda, że, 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 że przerwałem, przerwałem ten połączenie z Markiem, bo chciałem naprawdę posłuchać, co Marek mu, myśli na ten temat, co się z tą, z tą administracją dzieje i w jaki sposób oni rozumieją w ogóle, jak, jak oni uważają załatwić tę Rosję, bo muszą je załatwić. No, jest w jednym momencie wydawało mi się, że Trump uważał, że, że można wszystko załatwić z tym handlem i, i z interesem, ale ja nie jestem pewny, czy, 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 czy Putin jest...
To mogła być na jakimś etapie oferta. A wydaje mi się, że poza tą teatralnością Trumpa może być się kryć, to jest mój domysł taki, że nie mówię, że tak musi być na pewno, mówię to jako hipotezę, że on od początku sobie zdawał sprawę, że ta wojna jest nie, nie, że, że Rosja jest jednak zbyt silna, żeby po prostu można było ją przydusić. Tak jak według tej takiej retoryki, której świat Zachodu miał do tej pory, zwłaszcza ta administracja Bidena, że no jak się tam dociśnie Rosję, Rosję to Rosja, Rosja się wycofa, pęknie, przegra i tak dalej, że to była zbyt optymistyczna retoryka. Ona fajnie brzmiała, rzeczywiście, no ja nie powiem, że to źle brzmi, nie? Ale, ten, ale że jednak świadomość potęgi Rosji, w tym rosnącej potęgi Rosji, e, wspartej przez Iran, no Marek mówił o szachedach, no to jest, a przede wszystkim przez Chiny, zwłaszcza to, to jest wsparcie technologiczne ze, ze strony Chin, które Rosja jednak jakoś to absorbuje. To,
To, to spytajmy, bo mówiłeś tu o panu Marku, spróbujmy jeszcze raz z Markiem Budziszem się połączyć, ekspert do spraw międzynarodowych, który mam nadzieję, że przysłuchiwał, naszej, przysłuchiwał się naszej dyskusji. Czy pan się zgadza z Piotrem Gursztynem, który mówi, że być może Putin jest na takiej drodze, z której nie może już zejść?
Wydaje mi się, że to jest oczywiście prawda, to co Piotr Bursztyn mówił, ale nie do końca. Dlatego, że ja uważam, iż Rosja i rosyjskie elity uważają, iż tę wojnę mogą wygrać. Nie boją się sankcji, nawet daleko idących sankcji Zachodu. Z tego prostego powodu, że musimy zwrócić uwagę na poziom lokat oszczędnościowych rosyjskiego społeczeństwa. On dzisiaj wynosi około sześćdziesiąt bilionów rubli, a roczne wydatki na kontynuowanie wojny szacowane są gdzieś
No niestety chyba nie będzie dane nam dzisiaj porozmawiać.
Zerwało, ale to jest bardzo ciekawy wątek, który Marek, ja nie wiem, co Marek, co, nie, ale powiem tak, ja nie wiem, co Marek chciał powiedzieć, ale on poruszył wątek oszczędności ludności w Rosji.
Marek Budzisz, ekspert do spraw międzynarodowych.
To jest bardzo ciekawa sprawa, bo w czasach sowieckich z tych oszczędności ludności na przykład finansowano rozwój, znaczy generalnie ludzi wykorzystywano. Płacono ci jakieś pieniądze, ponieważ ty nie mogłeś ich za bardzo wydać, no bo tam, że tak powiem, nie było, nie było na co.
Nie było na co.
Była jakaś tam zbierkasa, czyli taka kasa oszczędnościowa, trzymałeś tam te pieniądze i z tej pieniędzy finansowano na przykład, nie wiem, rozwój przedsiębiorstwa albo też wydatki zbrojeniowe. Coś takiego może się teraz dziać w Rosji i jakieś plany takiego po prostu skoku na te pieniądze ludności mogą być. No w Rosji na przykład w latach pięćdziesiątych była taka gigantyczna wymiana, wy, wy, wymiana pieniądza tam, że nie wiem, za starego dziesięć rubli dostawałeś nowego. To było tak, to było tak skonstruowane, że, że, że z ludzi wyciągnięto te, te pieniądze. Więc, więc, więc może być, nie wiem, jaka jest interpretacja Marka Budzisza tutaj, ale to właśnie może być dowód tego finansowania. Problem, na, z naszego punktu widzenia problem jest, że Rosja stworzyła gospodarkę taką autarkiczną, samowystarczalną w pewnym sensie, że na przykład, nie wiem, jeśli chodzi o potrzeby ludności, no wystarczy kartofle, ziemniaki, plus, plus kartofle, chleb. Te, te, te potrzeby zostały bardzo obniżone i jakoś to się kręci jeszcze. To jest inne społeczeństwo niż nasze. Nie, nie możemy przykładać naszych miar.
Pytanie też, zajrzyjmy do tej drugiej strony, na ile wpływ na ten przebieg tych rozmów pokojowych, tych negocjacji ma postać prezydenta Wołodymyra Zełenskiego. Czy, czy wy dopuszczacie taki scenariusz, w którym obie strony, i Stany Zjednoczone, i Putin, krótko mówiąc, czekają, aż tam nastąpi zmiana warty? Bo też się o tym głośno mówi, że no, inaczej by te rozmowy się potoczyły, gdyby kto inny był prezydentem Ukrainy. Być może to narracja jakaś propagandowa, forsowana przez, przez Kreml, ale, ale to ważne pytanie na pewno.
O tym to pewnie koledzy za chwilę, ale jeszcze chciałam wrócić do tego, co Piotr mówił na temat tego, co by się stało, gdyby Rosja albo zawarła pokój, albo przegrała tą wojnę, że przemysł nastawiony na produkcję obronną nagle by nie miał co robić, wróciliby weterani, no ale chyba nie jest rolą Zachodu i Stanów Zjednoczonych martwić się o to, co się stanie w Rosji, kiedy ta wojna zostanie przegrana. No proszę bardzo, możemy tam inwestować, budować im fabryki samochodów, nie wiem, sprzętu elektronicznego i tak dalej, i tak dalej. To nie jest żaden problem. Ja odnoszę takiego, takie wrażenie, że największy problem w zakończeniu tego, co się dzieje na Ukrainie, polega na tym, że nie ma wspólnego stanowiska Stanów Zjednoczonych i Europy Zachodniej i Unii Europejskiej, że to są takie dwie ścieżki, którymi oni podejrzają, pod, podążają i nie zawsze interesy są tutaj zbieżne. Europa Zachodnia, jak już mówiłam, no, trzykrotnie więcej płaci. Przecież ten cały przemysł obronny, to całe zbrojenie Rosji bierze się właśnie z tych miliardów, które najpierw płynęły Nord Stream, a teraz płyną poprzez Turcję. dwadzieścia sześć procent wzrósł, dwadzieścia sześć procent wzrosła, wzrósł przepływ ropy naftowej rosyjskiej przez Turcję.
No cały czas, cały czas płyną.
I Europa utrzymuje ten reżim, utrzymuje ten przemysł zbrojeniowy. I myślę, że dopóki nie będzie jakiegoś takiego twardego stanowiska, panowie, kończymy z tym wszystkim i załatwiamy sprawę, to, to będzie się dalej toczyło. No.
Aleksandra Jakubowska, Piotr Gursztyn i Goran Andrijanić, Bartosz Łyżwiński. Ja również Państwu bardzo e, dziękuję. Magazyn Bez Cenzury jutro, jutro także wieczór wyborczy o dziewiętnastej trzydzieści. E, wiadomości w Polsce dwadzieścia cztery. Czeka na Państwa Marta Piasecka, ale wieczór wyborczy to na pewno e, bardzo ważna oferta nasza dla Państwa już jutro. A ja się żegnam, życzę miłego wieczoru i do zobaczenia.